Przychodzę na plan serialu, robię teraz serial Pan Mama. Mam nadzieję, że też fajna, fajna taka lekka, lekka zajawka rodzicielsko-dziecięca. Z Pawłem Domagałą, tam bawimy się z dziećmi i są super dzieci. I tak rozmawiam z najmłodszą aktorką naszą. I ona tak patrzy i tak nie wiem, w czym mnie mogła widzieć, nie ten. I mówię, dobra, wyciągam zdjęcie z Hanią, z Genzie i pokazuję wszystkim, że kto to jest, co to jest? I ja mówię, teraz patrz. No ja, widzisz, tak grałem w takim filmie. <laughs> I nagle, wiesz, <laughs> mam ją.